Duchu Święty, chcę Ci podziękować za doświadczenia spotkań z Tobą na tylu adoracjach, modlitwach, a szczególnie za to pierwsze doświadczenie, które przeżyłem w czasie modlitwy o wylanie Ducha Świętego. Wtedy ogarnęła mnie taka radość, że chciałem się śmiać na głos. Wtem usłyszałem słowa, ktoś przeczytał z tekstu biblijnego, z Ewangelii, słowa: Tyś mój syn umiłowany. To było takie przeniknięcie do głębi serca, taka radość, że do dziś pamiętam to wydarzenie. Dzisiaj w piątym dniu nowenny wpatrujemy się w Maryję, w Niepokalaną. Ona jest najcudowniejszym dziełem Ducha Świętego. On ją napełnia i w nim się rozradowała i całe życie żyła pod natchnieniem Ducha Świętego. Ojcowie Kościoła mówili, że Duch Święty jest wzrokiem Kościoła, pomaga zobaczyć Jezusa. Jeśli Duch Święty napełnił Maryję i nas napełnia, to właśnie po to, abyśmy mogli zobaczyć Jezusa. Kto zobaczył Jezusa, zobaczył i Ojca. I to nam wystarcza. To jest zbawienie. Zobaczyć i zjednoczyć się z Nim, który jest pełnią miłości. Każde nabożeństwo do Maryi, każda modlitwa do Maryi jest tajemnicą uwielbienia Ducha Świętego, jest nabożeństwem do Ducha Świętego. Dziękujemy Ci, Maryjo, że możemy być Twoimi dziećmi, żeś nas przyjęła i czuwasz nad nami i chronisz nas przed wszelkim niebezpieczeństwem. Niech w Tobie, a przez Ciebie i w nas będzie uwielbiony Bóg w Trójcy Jedyny. Duchu Święty, rozlewaj miłość w sercach naszych, abyśmy się poczuli dziećmi Maryi i dziećmi Boga Najwyższego. Amen. Alleluja. Dzięki.